Ta zielona szkoła jest... jest... Gdzie ona jest? Hej! Nie tam! Tu! Aha, no to trzeba mi było powiedzieć od razu. O, jesteśmy. Na pewno bardzo pięknie to wygląda. Pff, co za okropny budynek. To co, gdzie jest ta zielona szkoła? Tylko, yy, żeby nie koło tego brzydkiego budynku, bo chcę mieć ładny widok. Nie. To nie jest tak, tak? To jest gdzieś indziej. To jest tylko jakaś reklama, tak? Nie. Dobra. Dobrze, dzieci, macie czas wolny na razie. Tak pół godzinki czasu wolnego. Juhu! Dobra, w tym czasie możemy sprawdzić, co jest w ogóle tutaj. Dobrze, tu będziemy jeść. Dobra, nawet czysto. Bardzo ładny budynek. Jak już wspominałem, tu mamy taką strefę jeszcze z wejściem do góry. Jaki piękny plac, naprawdę. Co? Basen zamknięty? Boisko do piłki nożnej też mega piękne. Proszę pani, gdzie mamy pokoje? Tam, tamtym korytarzem. Ech, okej. Aha, tu się pewnie będziemy uczyć. A, jaki piękny pokój. Dobra, co my tutaj mamy? Oto reklama pokoju. Piękne dywany. Piękne, wygodne łóżka. Piękne stoliki nie, wcale nie zrobione z kartonowych pudeł. Przyjemna okolica. Sorry, że tak powiększam, bo właśnie bardzo fajnie mi się to robi. Dobra, to już przestanę. Hmm. Dobra, klapnę sobie na to łóżko. Och, muszę trochę odpocząć. Oby ktoś fajny tutaj przyszedł. O nie, wszędzie już zajęte pokoje. O, tu jest.
O, siemka kolego. O nie. Naprawdę. Ty. Super. Musieli akurat jego wybrać. Nie wybrano mnie, sam przyszedłem. Ech, spodziewałem się tego. Mam pomysł, pod- porozmawiajmy o czymś. Jak ci się podobał mój gwiazdkowy prezent? Dobra, już przestań. Okej. Okay. Subskrybujcie. Naprawdę. Niech... Trudno z nim przetrwać.